No hej, witam Was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj, jak widzicie, mamy silniczek jeden sześć szesnaście V, to jest Renault Megane dwójeczka. I co się stało? No co się stało, że była kolizja chyba na rozrządzie, ale to się okaże wszystko, jak rozbierzemy. Yy, właściciel stwierdził, że jadąc po drodze, yy, jadąc, yy, w drodze zaczęło coś mu dzwonić. Zjechał na pobocze, po zjechaniu i zgaszeniu silnika już silnika nie odpalił, silnik zblokowany. I co tu mogę stwierdzić? Jeżeli obracamy kołem pasowym na wale kluczem, koło zmiennych faz rozrządu, czyli tu, obraca się, ale wałek ten pod korkiem wlewu oleju stoi. Stoi w miejscu gdzieś około pięciu centymetrów w lewo lub w prawo, obracając silnikiem do tyłu lub do przodu. Nic się z wałkiem nie dzieje, a gdy już dojdzie do momentu zablokowania, tłoki stoją w miejscu. Nie idzie okręcić silnikiem nawet ręcznie. Także przypuszczam, że rozrząd poleci i oby nie narobiło dużych szkód w głowicy, ale to się okaże po rozkręceniu. No wiadomo, z zewnątrz czasem można tego popatrzeć, ale na bank już jest na pewno uszkodzone koło zmiennych faz i to dość solidnie. Ale będę Wam nagrywał po kolei, co z czym i co się stało. No, jak widzicie, silnik rozebrany. Już tego rozbierania samego nie nagrywałem, bo też nie miałem zbytnio czasu. Ale tak, wszystkie cztery tłoki oberwały, widać tutaj, zaworami. Tamten najgorzej nawet, bo się urwał zawór. Zaraz wam pokażę głowicę. I teraz tak, no zobaczcie, szkoda cylindrów, bo wersja jest taka, że wymieniamy silnik. No można by tu przekładkę robić, z dwóch silników zrobić jeden, bo bardzo ładne gładzie cylindrów są, jeszcze nawet honowo nie znać, nie ma żadnych progów. No ale co zrobić? A winowajcą była pęknięta rolka prowadząca. Zobaczcie, jak wygląda. Śruba się urwała na rolce. Dwa lata temu ktoś wymieniał tu rozrząd, zamontował starą śrubę. Rolka nie wytrzymała, pękła. I tyle narobiła. Już wam pokazuję głowicę. Głowica wygląda tak. Wszystkie szesnaście zaworów pogięte, w, w tym jeden urwany. Także nawet nie ratujemy tej głowicy. Z właścicielem ustaliliśmy, że wymieniamy silnik na używany i zobaczymy. I będziemy to składać wszystko w kupę. Bo trzeba by regenerować głowicę, całą robić. Albo kupować używkę i naprawiać. Także zdecydowaliśmy, że wpada silnik. Tam nie wiadomo, jak tłoki wyglądają. Tłoki mogą być popękane.
Także widzicie, jak to wygląda. Następny filmik, jak już będę robił przekładkę silnika, na pewno wleci nowy rozrząd. Z kołem zmiennych faz, to nagram wam fajnie, tak żeby tak szczegółowo, żeby było wiadomo co i jak, jak z momentami dokręceń. A w tym odcinku taki krótki odcinek, to by było tyle. To taka przestroga, jak to składają niektórzy samochody na starych śrubach i teraz przez taką głupią śrubę cały silnik do roboty. Dobra, w tym odcineczku by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, hej.